Z Izraela ewakuowano już dwie grupy Polaków. Teraz dołącza do nich kilkanaście osób z Iranu, ale uwaga, niektórzy z nich musieli słono zapłacić za ewakuację z Ministerstwem Spraw Zagranicznych. Fala oburzenia, rozgoryczenia, ale także absurdów związanych z tą ewakuacją, terminem, ale także procedurami jest coraz więcej. Jak tłumaczy tę sprawę ministerstwo? Dzisiaj sprawdzam. W Warszawie wylądował samolot z obywatelami polskimi ewakuowanymi z Iranu przez Azerbejdżan. Wczoraj pierwszą grupę stu trzydziestu obywateli polskich witała wiceminister spraw zagranicznych. Dziś dotarło kolejne sześćdziesiąt pięć osób.
Nie przewidujemy obsługi medialnej w przypadku przylotu naszych, naszych obywateli, także nie będziemy z tego robić większego zamieszania.
Nic dziwnego, Polacy są oburzeni obsługą, jaką zafundowało im Ministerstwo Spraw Zagranicznych w obliczu zagrożenia, kiedy całe dnie spędzali w schronach w Izraelu.
Gdzie jest ambasada, gdzie jest przedstawicielstwo M S Z, prawda? Oni powinni nam to powiedzieć i nam dać znać. Po drugie też muszę powiedzieć, wczoraj zadzwoniłem się do M S Z-u i potraktowali mnie bardzo brzydko. Byli bardzo agresywni w stosunku do mnie, nie udzielili żadnych informacji.
Mam takie samo zdanie, jestem zdegustowany tym, jestem zdegustowany kontaktem z ambasadą, która w pierwszy dzień po wybuchu kazała nam po prostu się pocałować w nos.
Dwie tury ewakuacji i potężna krytyka spadła na Ministerstwo Spraw Zagranicznych, bo kiedy resort najwyraźniej czekał, aż decyzję podejmą Niemcy, w tym czasie Słowacy już ruszyli z pomocą, zabierając z polskiej ambasady dzieci.
Dopiero przed kilkudziesięcioma minutami zdecydowali o tym Niemcy. Dzisiaj rano był u mnie ambasador Niemiec i mówił, że jeszcze tego nie ma.
To, że Radosław Sikorski zbagatelizował zagrożenie i strach Polaków, którzy przebywali na Bliskim Wschodzie, jest jasne. Przebywał wówczas na szampańskim przyjęciu na łodzi w Sztokholmie. Zdarzenie wylądowało nawet w brytyjskiej prasie. Tu w towarzystwie Carla Bildta, byłego premiera Szwecji.
Po pierwsze, nie wiedzieliśmy, że te rakiety będą się przebijać na Izrael. Po drugie, że ilość naszych obywateli, wbrew naszym solennym, wielokrotnym y, rekomendacjom, żeby tam nie podróżować. I ta ilość nam wzrosła.
Czyli polityka ponad interes obywateli, którzy w schronach drżeli o własne życie. Wielu z nich to turyści, ale też rodziny, które do Izraela wybrały się na leczenie.
Bez y, wzburzenia opinii publicznej prawdopodobnie do tej ewakuacji by nie doszło. Ewakuacja nastąpiła wiele dni po rozpoczęciu y, wymiany rakietowej między Izraelem a Iranem. I tak naprawdę ubiegły nas na przykład czteromilionowa Słowacja, która jako pierwsza ewakuowała swoich obywateli i również dzieci naszych dyplomatów.
Pod presją opinii publicznej, naocznych świadków i dziennikarzy, których rzecznik M S Z obwinia o chaos wokół ewakuacji, dwie tury z Izraela i jedna z Iranu stały się faktem. Na szczęście.
Nasz konwój dyplomatyczny i grupa trzynastu Polaków przyleciała E, najpierw przyjechała do Baku, do Azerbejdżanu z Teheranu, a z samego rana trzynaście osób wylądowało na lotnisku e, Okęcie.
Ale i tu nie obyło się bez skandalu. M S Z założyło, że kraj objęty wojną opuszczą w pierwszej kolejności dyplomaci. Polacy łaskawie mogą dołączyć. Za opłatą.
Byliśmy troszkę rozczarowani, słysząc słowa ministra Sikorskiego, że państwo stać na ewakuację. Myśleliśmy, że będzie ona darmowa, a była bardzo droga. Musieliśmy pokryć nie tylko koszty wiz, ale i biletów. Czuliśmy się jak obywatele drugiej kategorii.
Okazuje się, że to był specjalny samolot dla dyplomatów. Obywatele musieli zapłacić.
Był konwojem dyplomatycznym. To był wynajęty przez naszą ambasadę autokar. Wychodząc z założenia, że nie zostawiamy nikomu, nikogo, zaprosiliśmy do naszego autokaru również te osoby, które się czują zagrożone w Iranie. Wśród nich znalazła się pani, która ma, jest rezydentką, ona mieszka w Iranie, ona ma obywatelstwie, obywatelstwo irańskie. Z racji tego no, formalnie jej bezpłatna ewakuacja nie przysługuje.
To jeżeli my mamy takie służby i, i jeżeli one tak działają, to ja się boję, co będzie, jeśli naprawdę zagrozi nam atak ze strony Rosji, jeżeli my nie potrafimy wydostać trzysta osób z jakiegoś małego skrawka ziemi.
Kolejny absurd z tych, które codziennie w tej sprawie prezentuje Polakom Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Edyta Hołdyńska, Republika.